Siema w kolejnym moim poradniku z dotyczącą, dotyczącym Minecrafta. I w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić taki fajny generator, który nie jest mojego pomysłu. Tak, taki nie jest mojego pomysłu, ale jest całkiem fajny i teraz wam go pokażę. Budujemy mniej więcej coś takiego. Tak, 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 tak. To niszczymy. Tak. Tutaj bierzemy tak, tak, tak i to niszczymy. No i mamy już naszą konstrukcję gotową. Teraz tylko jeszcze yy, no będą, yy, jakby to ująć. No teraz już tylko będziemy stawiać redstone, itd. itd. Yy, I teraz będziemy stawiać tłoki. Tłoki idą tutaj. Mhm. Yy, teraz, teraz te tłoki, bo one tylko to będą przesuwać. To niszczymy. Mhm, dobrze. I robimy teraz yy, tak. Chyba tak. Yy, ha, czyli źle zrobiłem. Tak, dokładnie źle zrobiłem. Um, mm, chwileczkę. To, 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 to. Robimy taką dziurę. Yy, I teraz tak. Yy, tutaj kładziemy te pochodnie. Tak, nie tutaj. A dobrze, dobrze. Zapominam. Dobrze, tak te pochodnie kładziemy. Teraz yy, kładziemy pochodnie tutaj. Yy, tutaj kładziemy pochodnie. Yy, tutaj następnie. Tutaj kładziemy tutaj. Yy, nie tutaj, tutaj, o. No i tutaj w tych dziurach. Tutaj. Chwilę dalej będę budował teraz. Teraz kładziemy pochodnie następne. O właśnie. Ym, tutaj. Tak, dokładnie. Tutaj mała poprawka. Bo tutaj źle. Taka mała popraweczka. Yy, teraz będą tutaj repeatery. Tutaj repeatery.
Tu kładziemy redstone, właśnie tutaj tak. Yy, następnie tutaj redstone, właśnie tutaj po dwóch stronach. I teraz, yy, yy, teraz woda. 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 O, bardzo ładnie nam się zlała. Yy, I tutaj, i tutaj dobrze nam, tutaj dobrze się zlało. Teraz tutaj będzie lawa. O, tutaj dwa wiaderka. Ym, cyk i cyk. I jest dobrze. I nam się robi taki fajny generator. Tak. I teraz, ym, no ja chyba nie mogę przejść na tryb survivalowy. No i tutaj na przykład, o, cyk, kopię się, widzicie? To jest taki typ na Skyblocka, to nie jest mojego pomysłu, ja tak tylko pokazuję. O, tutaj coś takiego mniej więcej i się cały czas tak generuje. Możecie to sobie ładnie obudować. Jeszcze tutaj wam pokażę ten system. O, to wygląda mniej więcej tak. Proste mniej więcej w budowie, mało miejsca mu się zabiera. Jest dosyć szybki, opłacalny. Warto sobie zrobić na Skyblocku. Więc y, to by było wszystko w tym poradniku. Y, to o, na razie i do następnego poradnika.